Bardzo mądry człowiek, którego obie bardzo lubimy, nazywał się Marlon Brando, powiedział takie zdanie. Gdy stajesz się sławny, wszystko się wokół ciebie zmienia, także ludzie. Miał rację?
Mhm. Wiesz co, ja właściwie od piętnastego roku życia bardzo nie lubię tego słowa sławna, e, rozpoznawalna e, jestem, więc może mi jest to trochę trudno powiedzieć, bo może nie mam jakiegoś porównania do końca.
Rozpoznawalna. Ale myślę, że miałaś różne etapy tej sławy e, i jesteś w stanie się do tego odnieść.
No. Jest inny cytat mojej idolki Elizabeth Taylor, która powiedziała, że przyjaciół poznaje się w, w skandalu.
Tak.
I to jest moim zdaniem takie chyba najbardziej, najlepsze określenie, bo to jest rzeczywiście takie, ja zauważyłam, że jak było super i na przykład była obława, byłam nominowana do Orła i dużo się pozytywnego działo, no to wtedy wszystko było świetnie i, i jakby ludzie byli zupełnie inni. Potem jak na przykład był wypadek i gdzieś tam rzeczy trochę poszły sobie, że tak powiem, w zapomnienie, to już też inaczej, inna była reakcja ludzi.
Mhm.
Ale nie wiem, czy mówimy o ludzi ze środowiska, czy w ogóle, no bo jeżeli mówimy o takich...
Nie pytam o twoją rodzinę, która zawsze będzie z tobą i twoich bliskich, bo też oni nie mają wpływu trochę na percepcję medialną.
No tak, bo jeżeli mówimy o te pijawki...
Ja mówię o tych ludziach, którzy lubią sobie wystąpić i powiedzieć sobie, że są twoimi medialnymi przyjaciółmi.
Mhm.
Tutaj ja dodaję słowo media.
A mówisz o moich znajomych.
A no tak!
<laughs> O moich znajomych z tabloidów.
Na przykład, bo...
Okej.
bo...
Ja też czytam co drugi dzień e, różne śmieszne historie, e, śmieszne lub mniej śmieszne lub irytujące, e, od moich znajomych, którzy udzielają wywiadów e, w gazetach. Znajomych mam albo, albo dalekich, albo bardzo dobrych przyjaciół. I dzwoni dzisiaj mój najlepszy przyjaciel, który mówi: słuchaj, cześć, właśnie dzwonił do mnie T V N, e, bo robią tam program o tobie i, i e, powiedz mi, czy ja ma, mogę, czy ja, czy ja, ty chcesz, żebym ja się wypowiedział, czy nie? A jeżeli tak, to czy jest coś, co byś chciała, żebym nie mówił?
Mhm.
Więc e, to są przyjaciele.
Tak.
I to jest naprawdę przykład z dziś. Nie wyobrażam sobie, nie mam przyjaciół, którzy za moimi plecami mówią, a wiem to z tego, że po prostu te wszystkie rzeczy, które są potem podawane, są totalnymi kłamstwami. A moi przyjaciele, tacy najbliżsi, naprawdę o mnie wiedzą dużo i o wiele w sumie ciekawsze rzeczy i bardziej <laughs> może jeszcze, właśnie chyba bardziej by było nawet medialne,
Ale może nie takie medialne, wiesz, że ja czegoś... Naprawdę?
ale y, nikt nie ma aż takiej wyobraźni z, z dziennikarzy, którzy piszą te newsy.
No wiesz co, nie, nie, nie wiem, ja myślę, że oni czasami odkrywają jakieś nowe lądy.
Jest, proszę Państwa, gorzej niż wam się wydaje. Nie, żartuję. Ale pamiętasz Katharine Hepburn?
Ruja i poróbstwo, ustalmy.
Katharine Hepburn powiedziała, że tak, piszcie o mnie co chcecie, dopóki to nie jest prawda.
To musi być frustrujące.
Mi się wydaje, po pierwsze, że to jest bardzo frustrujące dla osób, które bardzo poważnie traktują swój zawód i którym to przeszkadza, bo mi to naprawdę przeszkadza.
Mm. No, ty traktujesz poważnie.
Ja chcę opowiadać o, o pracy, którą robię, ale rzeczywiście nad tą całą resztą nie mam absolutnie żadnej kontroli. Ja E, właściwie wygrałam wszystkie procesy z mediami różnymi. E, wiesz co, ja pierwszy, pierwszy wygrany proces było operacje plastyczne z Twoim Imperium, potem i z Pudelkiem wygrałam, i wygrałam z, z paroma innymi gazetami, z Faktem też wygrałam.
A ile tych procesów było? Czy jesteś w stanie je policzyć?
E, natomiast ja naprawdę nie chcę wchodzić na żadną ścieżkę wojenną ani sądową.
A kiedy jest moment, kiedy wchodzisz?
Ja uważam, że jest taki, wiesz co, kiedy, kiedy jest naruszane są moje dobra osobiste. E, I kiedy w rażący sposób jest, kłam, jest po pierwsze kłamstwo, a po drugie takie naprawdę szkodliwe są te artykuły. Ale wiesz, ja zazwyczaj nie składałam procesu o jedną rzecz, tylko to były takie zebrane, wiesz, ja na przykład Pudelek, który, który przegrał ze mną proces wiele lat temu, było zebrane tam trzysta dwadzieścia osiem chyba naruszeń dóbr osobistych i to było na tym etapie wtedy, a ja mówię, to było z siedem lat temu, więc i wiesz, ja też nie chcę swojego życia poświęcać na, na, na chodzenie po sądach.
Mhm. To co jest teraz? Dwa miliony. Ale to się da wygrać. Coraz więcej ludzi wygrywa i to naprawdę
Tak, tylko że ja bym chciała jednak, żeby to doszło do jakiegoś po prostu takiego momentu, gdzie nie musimy chodzić non-stop do sądu.